Cześć wszystkim, witamy.
Siemandero, z tej strony my, M osiem K T. Dzisiaj mamy na teścik takie oto petardki Dum Bum Black Powder. Takie oto właśnie petardki czarnoprochowe.
Będą bardzo fajnie strzelać.
No, w opakowaniu mamy sto sztuk domyślnie. Przypominają mi takie wolty trzy myślnik jeden albo trzy myślnik dwa albo trzy myślnik trzy. To co mi przyszło pierwsze do głowy. Mamy tutaj informację, że generują sto szesnaście decybeli z odległości ośmiu metrów od klaska.
Czyli powinny być głośne.
No takie no korsarzyki, nie? Kategoria druga, instrukcja obsługi nie ma w języku polskim, nie wiem czemu. Mamy tutaj draskę po boku, to dla mnie plus, że takie coś dorzucili.
Zobaczymy, czy będzie działać.
Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli świeżynki. osiemdziesiąt pięć gram na taką paczuchę, czyli dość sporo. No. Kod produktu K zero dwieście trzy B P. Dum Bum Black Pirate. No. Dobra. Coś takiego. Zobaczymy.
Jak będzie strzelać, czy głośno.
No. No. Pogodę mamy taką pochmurną.
Musieliśmy.
No. <laughs> Nagrywamy z przerwami, bo niekiedy tam pada. Nie? W zależności jak tam się <laughs> sypnie wody. Dum Bum Black Powder. Dobra, zobaczymy, nie?
Zobaczymy, synu, zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Bo petardki będą czarne albo... O, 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 o.
Draska ci ucieka, daj folię.
No.
Do śmietków.
O, tutaj jeszcze zapakowanie. Drachy. Odpalimy sobie parę petard. O. <laughs> To wygląda, jakby ktoś tutaj... O, odleciała jedna. Jakby ktoś tutaj podbrał na mnie, widzisz?
Oho.
<laughs> Kurde.
Co, draskę też wyciągniemy, zobaczymy, czy z draski się da odpalać.
No tak, tak, tak. Tak. Coś takiego. No petardka, żółta draska. Taka, no, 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 no to, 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 to. Jakość wykonania jak korsarzyk, nie? Taki większy oczywiście.
Nie mam paznokcia. A, udało się. Tak wygląda draska.
Dwustronna.
Dwustronna.
No to chociaż nie zaoszczędzili na drasce.
Zobaczymy, czy to się w ogóle będzie chciało odpalać od draski, czy też nie.
No. A zobaczymy.
Zobacz, synuś. Czy to raczej myślę, że będzie ciężko. Za mało tej siarki jest.
Trochę, kurde.
Trochę za mało siareczki widzę.
Nie, trochę mrzawka pada, ale to tam nie będzie nam przeszkadzać. Jak to pada? Idealnie. Dobra.
No i o, udało się. I I...
Uuu, kurde, aha.
Ojej, bo to czarny proch.
Aha, dobra.
To czyli sami słyszeliście, że... O, chyba ci dam zapalniczkę, chociaż. Chyba że taki...
Taka draska na kilka użyć, <laughs> nie na samą paczkę.
To gdzie? I... Uje!
Ło! Najcichsze korsarze ever.
Naprawdę uwierzcie mi, że... Nie. Udało się.
<laughs> Uuu.
No to, to jak to ma mieć ile? sto, sto decybeli? Ile?
To sto szesnaście, to nie wiem w jakich warunkach, chyba w zamkniętym pomieszczeniu.
No zaraz zobaczymy z garka, jak to będzie strzelać, ale... Jak dla mnie, jak dla mnie to jest bardzo...
Uuu. O matko bosko. Sorry. <laughs>
Dobra. Czekaj, może jakiś karabinek by z tego zrobił.
Nie wiem. Uuu.
Bardzo cichutkie.
Ptaka się nie odstraszy na pewno tym.
Nie. No i draska, a jeszcze.
Uj.
To są takie petardy.
Dla dzieci.
No, typowo.
Czy to krzywdę zrobi? No może zrobić, nie? Ale no. Cichutkie. O.
Mega. Myślałem, że one są, kurczę, troszkę głośniejsze. No. Producent pisze, że to, kurczę, ma być taki mocny huk. O. Mocny huk, ale tu widzę, że
Uuu.
bardzo, bardzo słabiutko strzelają.
Uuu.
O.
Uuu.
Nie są zawilgocone, nie jest nic z tego.
Nie no, one tak strzelają, nie? O. Mini mrzawka, ale już aparat zalało.
Zobaczymy, jak to się zachowa, kurczę, w większej grupie.
O, widać.
Jak się tu zachowa na większej grupie, synuś.
No, masówy chyba nie będzie, nie? <laughs> O, a tu co to? W sumie dawno nas tutaj, tutaj nie było. Dobre dwa miesiące minęły.
Zobaczymy, jak to będzie strzelać.
Hm. Kurde. No jak ktoś chce petardki, żeby strzelały, a strzelały, no to to jest odpowiednia właśnie paczka petard dla niego albo dla niej. <laughs> Kurde. O. Mamie pokażemy. <laughs> Czy to jest taka fajna petardka. Bardzo głośna. Hm.
Gotów, synuś?
Dawaj. O. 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 I pu, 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 pu.
Popcorn. <laughs> Oj, koniec.
Popcorn.
<laughs> Ile syfu? Wow. Wow. O. I to się w ogóle nie rozrywa. W sumie nie naśladujcie mnie, no bo jakby jedna tutaj ocalała i teraz by wybucha, to bym dostał po ryju.
Raczej wszystkie wybuchły, synu, i zobaczymy jeszcze, jak nam będzie to strzelać w garku. Ale... O i... O.
Huh! Nawet z odległości raz, no, niecałych dwóch metrów, no to kurde, to nawet nie ogłusza. Nie, nie, nie ogłusza, no nie.
Nie ogłusza, nie ogłusza, nie.
Oho, rikoszet chyba pójdzie jakiś. O, <laughs> wyleciało.
Teraz troszkę głośniej. Troszkę głośniej.
Chłe.
No nam zostaje posprzątanie.
Nie wiem, czy jakbyś tam stanął dobre trzydzieści metrów, to nie wiem, czy byś to usłyszał, ale chyba takie, takie pik, pik, pik.
No. Bardzo, bardzo głośne.
Nie no, dobrze, że takich petard nie robią.
No, robią.
No w sensie, ale nie na nasz rynek, nie? No bo jakby była instrukcja obsługi w języku polskim, no to byłby skierowany na nasz, nie? To chyba to bardziej na zachód, bo to F dwa.
Petarda przy... Petarda przyszłości, moi drodzy.
Nie no, nie narzekaj, są albańskie petardy.
No ale mówię, no te są bardzo fajne, podobają mi się, daję dychę za głośność.
O.
Te, te, te decybele, co producent podał.
Niecałe sto, kurde, decybeli.
Szkoda, że nie mamy tak jak Mahoni, kurczę, tego decylomierza.
Decyb-, decybelomierz.
No właśnie, bo byśmy zmierzyli, ale nie, nie, nie wiem, ile to było właśnie, no bo kurczę.
Trzeba zainwestować chyba. Ale to też inaczej jak masz otwarte pole, czyli tutaj otwartą przestrzeń, a inaczej przy jakimś tam murku, nie?
Nasi widzowie zadecydują, sami napiszcie w komentarzach, co sądzicie.
No.
No mnie się bardzo podobają, dziesiątkę daję. Klasycznie, no co ty chcesz, no fajne.
Mm.
Karabinek fajny był, prócz, no to teraz będziemy sprzątać, myślę, oczywiście. Także my się z wami, o, my się, my się z wami żegnamy, dla mnie dycha.
Macham na to ręką. <laughs> No. Dobra.
Na razie.
Trzymaj się mocno, hej.